Co się stało z miłością uczestniczki, to był bolesny cios. Uczestniczka Rolnik szuka żony, Roksana niedawno zdawała się być w fazie przygotowań do swojego ślubu, jednak niespodziewanie pojawiły się plotki o jej rozstaniu. Roksana, Aleksandra i Teresa, kandydatki Stanisława w ósmej edycji programu, każda znalazła szczęście poza kamerami. Roksana, która niedawno została mamą i zaręczyła się z partnerem, teraz miała przygotowywać się do ślubu. Jednak jej najnowszy post na mediach społecznościowych sugeruje coś zupełnie innego. Roksana wyjaśnia, że aktualnie odpoczywa u rodziców na wsi, podczas gdy jej narzeczony przebywa na Majorce. Tak to w życiu bywa, pisze Roksana, podkreślając, że plotki są jedynie wytworem wyobraźni mieszkańców jej rodzinnej miejscowości. Jej wpis spotkał się z pełnym zrozumieniem ze strony obserwatorów, którzy sami doświadczyli podobnych sytuacji, gdzie życie na wsi sprawia, że każdy ruch staje się obiektem plotek. Roksana stawia sprawę jasno, zapewniając, że nie doszło do rozstania, a jej ślub jest nadal aktualny. Czy wkrótce podzieli się z fanami zdjęciami ze swojej uroczystości ślubnej? Z pewnością wielu z nich czeka z niecierpliwością na taką okazję, podobnie jak w przypadku innych. Roksana z Rolnika szuka żony udzieliła jasnej odpowiedzi na plotki, rozwiewając wszelkie wątpliwości co do swojego związku. Jej postawa wyrażająca się otwarcie i pewnie przynosi jej wsparcie ze strony obserwatorów, którzy podkreślają, że życie na wsi może być trudne, gdyż każdy szczegół staje się obiektem zainteresowania i spekulacji. Roksana wydaje się być gotowa na konfrontację z tego rodzaju plotkami, trzymając się mocno swoich przekonań i swojej relacji. Jej szczerość i stanowczość wobec tych spekulacji zasługują na uznanie, a fani ciekawi są, jak będzie wyglądać jej dalsza przyszłość. Czy Roksana podzieli się z fanami szczegółami swojego ślubu i jak potoczy się dalszy ciąg jej historii z partnerem? To pytania, na które wielu z nich z pewnością czeka z niecierpliwością.